Biorąc pod uwagę to, że otoczenie ma wielkie znaczenie, nie jest istotne, gdzie jesteś, tylko ważne, z kim jesteś. Jeżeli masz dzisiaj jasną wizję i masz wokół siebie osoby, które mimo wszystko blokują ciebie, rzucają ci kłody pod nogi, żebyś nie wstał, żebyś nie wzrastał bądź nie wzrastała, to twoim obowiązkiem, który jest zawsze bolesny, jest całkowicie odciąć się od danego otoczenia. Ja to zrobiłem i tylko dzięki temu zacząłem zupełnie inaczej żyć. Całkowite odcięcie się od ludzi, którzy dzisiaj są wampirami energetycznymi i za wszelką cenę blokują twój sukces, to zastanów się dzisiaj, ile rzeczy możesz zrobić w przeciągu jednego dnia, a w przeciągu jednego roku, będąc z ludźmi, którzy osiągają sukcesy takie, o jakich inni nie marzą. Zastanów się teraz, kto ustawia twoją poprzeczkę i pytanie, czy to nie jest czasami podłoga twoja. Bo zazwyczaj jest tak, że jesteśmy w stanie dużo więcej zrobić, niż nam się wydaje i naszemu otoczeniu. I wiemy dobrze, kochani, o tym. Często, gęsto idąc, spacerując, działając, <clears throat> zastanawiam się, ile bym zrobił więcej, będąc dzisiaj z ludźmi, od których mógłbym się nauczyć kolejnych rzeczy. <clears throat> Oczywiste, że postępy by były jeszcze większe, dlatego my, budując ponad 50 nieruchomości w naszym portfelu inwestycyjnym, zrobiliśmy to głównie dzięki temu, że mieliśmy odpowiednie otoczenie, które nam wskazywało, co warto polepszyć. Więc dzisiaj możesz być taką ruderką i nieważne, gdzie jesteś, ważne, gdzie możesz być, ruszając z tego miejsca, w którym jesteś. I biorąc pod uwagę nasze życie, biorąc pod uwagę nasze pomysły, które są niczym bez realizacji, należy się skupić tylko i wyłącznie na otoczeniu, czyli 5 osób w codziennym działaniu mają służyć Tobie i realizacji Twoich celów. Biorąc pod uwagę to, że dane drzewo, które ma w chwili obecnej jakieś chwasty, które je dusi, jeżeli my nie wyrwiemy tych chwastów, to niestety zostanie to drzewo uduszone. I to samo się wiąże z ludźmi. Mogę się powtarzać, ponieważ powtarzalność zawsze budzi i daje tobie nowe szanse. Powtarzalność jednej rzeczy każdego dnia czyni z ciebie coraz lepszą osobę i Zastanów się dzisiaj, czy zmieniłoby się twoje życie, gdybyś miał wokół siebie tylko osoby, które pozwalają tobie wzrastać, gdzie wspólnie szczerze rozmawiacie na temat waszego rozwoju, gdzie wspólnie rozmawiacie na temat tego, co warto polepszyć w tej chwili, a co jeszcze lepsze, jeżeli byś zaczął bądź zaczęła zarabiać pasywnie sobie na nieruchomościach, mając jakieś tam 10 tysięcy złotych miesięcznie, nie biegając za pieniędzmi, nie męcząc się, tylko i wyłącznie korzystając sobie z życia natury, ponieważ natura nas stworzyła, natura nas wyleczy. I nie warto biegać za pieniędzmi, robić z siebie niewolnika, a nie z pieniędzy pracownika. Trzeba odwrócić schemat. Jeżeli dzisiaj nie wiesz, czego chcesz, to się zastanów, czego nie chcesz. Jeżeli będziesz już wiedział bądź wiedziała, czego nie chcesz, to wystarczy poświęcić swój czas, obracając ten schemat i każdego dnia realizując działania, które pozwolą tobie wzrastać. Pamiętaj, że jedyną monetą w życiu, jaką mamy, to jest nasz czas. I od nas zależy, gdzie ją inwestujemy. Jeżeli dzisiaj znajdziesz osobę, która osiągnęła już to, co ty chcesz osiągnąć, to podążaj za nią. Jeżeli masz osoby, które dzisiaj mówią ci tylko i wyłącznie to, że się nie da, to pamiętaj, że mówił się bieda, że się nie da. Jak przyszła bieda, to stwierdził, że się da. I my, Polacy, jesteśmy zawsze na tyle zdeterminowani, że gdybyśmy rozumieli, że współpraca zawsze popłaca, mając zespół, z którym jesteś w stanie wzrastać razem, będziesz w stanie dużo więcej rzeczy osiągać niż wyobraźnia ludzi, którzy cię blokują. Czasami jedna iskra pozwala rozpalić ogień i pozwoli tobie być tam, o czym inni nawet nie marzą. I tu mamy przykład jakiejś małej iskierki, która się tli i ty jesteś tą iskierką, która się tli i należy rozpalić ogień, aby wzrastać i polepszać swoje życie. Zadaj sobie pytanie, co te działanie, które dzisiaj robię, polepszy w moim życiu, a co pogorszy w moim życiu? Jeżeli zadasz sobie szczerze pytanie, rozumiejąc to, że prawda nas wyzwala, to zrozumiesz, że będziesz płynął jak woda. Wiesz, dlaczego woda zawsze wygrywa, nawet z ogniem? Ponieważ nie stawia oporu, ona płynie zawsze swoim torem. Prawda jest bolesna. Jeżeli mówisz sobie prawdę, to na pewno jest to trudne. I to ma być trudne. To ma nie być proste, lekkie od razu. To się stanie proste, jeżeli będziesz podążał tą drogą, która będzie jasno i wyraźnie polepszać twoje życie.
Zastanów się proszę, czy robiąc to, co robisz dzisiaj, będzie się odwzajemniać w późniejszym czasie, w późniejszych latach? Czy robiąc to, co robisz dzisiaj, zmieniłeś bądź zmieniłaś swoje życie na lepsze? Jeżeli nie, to szukajmy rozwiązań, które polepszą twoje życie. Jeżeli chcesz żyć tak, jak żyjesz, to żyj. Ja nie mam nic do tego. To jest twoje życie. Ty je spieprzysz, nie ja. Ja swoje życie spieprzyłem w większości przypadków, dlatego podejmuję kolejne wyzwania, które tylko i wyłącznie tworzą moją przyszłość dużo piękniejszą niż taką, w której żyłem wcześniej. I dzisiaj zachęcam Cię do takiej chwilowej refleksji. Co Ci daje dzisiejsze działanie? Kim będziesz, postępując dalej w ten sam sposób? Co się stanie w Twoim życiu, w życiu Twoich bliskich, jeżeli wciąż będziesz żyć tak, jak żyjesz? Jeżeli polepszyłeś bądź polepszyłaś swoje życie, to to rób. Ja Tobie życzę dzisiaj wspaniałego dnia i pasma sukcesów. Jeżeli chcesz polepszyć swoje życie, ja służę pomocą. Jak mogę, to pomogę. Miej wspaniały dzień. Cześć.